Hej, witajcie, z tej strony Desu i witam was w kolejnym odcinku ze Skyrima. Jak widzicie, jesteśmy na wysokim Hrothgarze. Jesteśmy właśnie u Siwobrodych i będę właśnie wchodził do tej twierdzy. Mam zadanie właśnie, żeby tam dotrzeć. Już wam pokazuję. E, dziennik. E, Okej, droga głosu. Muszę porozmawiać z Siwobrodymi, więc to jest mój na razie e, mój cel. To jest Lidia, nasz kompan w podróży. No dobra, no to nie marnujmy czasu, tylko lećmy do tej twierdzy i pogadajmy z tymi e, magami, czy jakimi tam innymi postaciami. Okej, wchodzimy. Co nas tam czeka? Zaraz się przekonamy. Okej, jesteśmy już w środku i na nas czeka jakiś cwelek.
A zatem smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili.
Arngeir.
W schyłku epoki.
O, odpowiadam na twoje wyzwanie.
Zobaczymy, czy naprawdę poś... Pokaż nam, smocze dziecię. Zasmakujmy twego głosu.
Okej.
Jestem mistrz. Powiedz, smocze dziecię, jesteśmy... Stoisz tu, stajemy się jednością z głosem.
Okej, okej, wszystko wiem. Dobra, co jeszcze mam z nim pogadać?
Niech niebiosa cię strze...
Dobra, gdzie ja mam lecieć?
Krzyczysz, mówisz w narzeczu smoków. Stąd smocza krew pozwala ci poznawać słowa mocy. Wszystkie krzyki składają się z trzech słów.
Na więcej cię nie stać?
W miarę opanowywania kolejnych słów, twój krzyk będzie się stawał silniejszy.
Hmm.
Mistrz Einar nauczy cię Ro, drugiego słowa nieugiętej siły.
Dziwny nos ma, taki kwadratowy, no nie?
Ro znaczy w smoczym narzeczu równowaga. Połącz ją z siłą, aby lepiej ukierunkować swój tuum.
Us i ro. Okej.
Ro.
O, proszę. I nam się tu pojawiło coś na ziemi. To jest chyba te słowo. Tylko ona tu stoi i mi zasłania. Odsuń się, kobieto.
Uczysz się nowych słów niczym prawdziwy mistrz. Rzeczywiście.
Eee, nie to, nie to, nie to, nie to.
Tak.
Eee, czekajcie, bo to było chyba gdzieś... Nie no.
To no, krok pierwszy. Musisz odkryć ich znaczenie poprzez nieustanną praktykę, by móc ich używać.
Boże, nie mogę teraz tego kliknąć, nie wiem. A, tu, dobra. Krzyki. Nieugięta siła.
W krzyku. W ten sposób my uczymy się krzyków. Jako smocze dziecię jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka.
O, o, coś dostaję.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowe.
Okej, udało się.
Użyj krzyku nieugiętej siły, aby uderzać w pojawiające się cele. Fik!
Okej, teraz jeszcze mam dwa cele do zniszczenia, czy tam zademonstrowania na tym.
Dobra robota. Jeszcze raz.
No dawaj, jeszcze jedną.
Fik!
Okej. I jeszcze jeden cel i będziemy mieć wykonane zadanie. O nie, trochę im tu rozwaliłem.
Szybko się. Jeszcze raz.
Ale kij z tym. O nie.
Użyj obu słów, jeśli dasz radę.
No i muszę coś czekać, aż mi się to...
Użyj obu słów, jeśli dasz radę.
No, dawaj go jeszcze raz. Okej. I tyle.
Imponujące. Twój tuhum jest bardzo dokładny. Masz w sobie potencjał, smocze dziecię.
Tak nasza postać wygląda aktualnie.
Następną próbę przeprowadzimy na dziedzińcu. Idź za mistrzem Bori.
Który to jest? Aha, ten. Dobra. A ten jest Wulfgar. Co my tu jeszcze mamy? Chyba w sumie nic. Tu jakieś korytarze, komnaty i w sumie tyle. Dobra, idziemy na ten dziedziniec. Zobaczcie, co tam będzie. Będziemy chyba się uczyć kolejnego słowa mocy. To będzie nasza kolejna umiejętność. O, widzicie, ta góra jeszcze tam... O, jeszcze w górę jest, a jest. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj. Chodź tutaj, szybciej. Szybciej, szybciej. No, Lidia, nie wchodź mi pod nogi. Stój tam.
Zobaczymy teraz, czy zdołasz się nauczyć zupełnie nowego.
Jestem tuż za tobą. Jak sobie życzysz, panie.
Mistrz Bori nauczy cię wult, to znaczy tornado. Wult.
No i to jest kolejna moc.
Musisz usłyszeć słowo w sobie, zanim będziesz w stanie przeobrazić je w tłum.
Tornado.
Udaj się do mistrza Bori. Podzieli się z tobą znajomością.
Krzyki, okej. A dam sobie do ulubionych.
Ult.
O, on nam daje właśnie tą moc. I już sobie zmieniłem właśnie.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy krzyk. Mistrz Wulfgar zademonstruje ci trąbę powietrzną. Następnie przyjdzie twoja kolej.
No okej. No już dawaj.
Mistrzu Bori. Bex. Lud Takes. Teraz twoja kolej.
Aha.
Stań przy mnie. Mistrz Bori otworzy bramę. Użyj trąby powietrznej, by przejść za bramę, nim się zamknie. Wult!
Okej. Eee, czyli już, już. Teraz musimy z nim jeszcze pogadać.
Tak szybkie opanowanie nowego tuum? Nie. By... Przyszła pora. Odzyskaj róg Jurgena wiatrowładnego. Zało... Nie zbaczaj z drogi głosu. Nie ma wątpliwości. Skup się na trenowaniu głosu.
Okej, czyli musimy się udać
Dobrze. Nie ma wątpliwości.
mm, po róg.
Skup się na trenowaniu głosu. A smoki mają wrodzoną umiejętność używania głosu.
Dobra, no to tyle chyba. To idziemy.
Smoki potrafią
Ruszamy?
Okej, tak ruszamy.
też przyjmować
Lidia, tak,
Jak sobie
głos
chodź ze mną.
życzysz, Tanie. Będę cię chronić
poległych
Więc lecimy
własnym
cienia.
w kolejną miejscówkę. Zaraz będzie wiadomo gdzie. Sobie tylko wejdę na mapę i tam będzie wiadomo, gdzie musimy iść tym razem. I co nas czeka? Okej, wchodzę sobie na mapę. Okej, i gdzie ja... O Jezu, aż tutaj to spory kawałek. A czy mogę się do Mortal? Kurde, nie mogę. Eee, nigdzie nie mogę się przenieść. Dobra, to się przenosimy do e, stajni Białej Grani. Tam się przeniesiemy. Zaraz zobaczę, czy mam też jakieś rzeczy na sprzedaż. Bym sobie nawet kupił strzały. Bo nie wiem, czy mam ich tam dużo, czy mało. Zaraz w sumie zobaczę. No, ładuj się gra.
Okej, zobaczmy mój ekwipunek, co my tu mamy w ogóle. Wszystkie, to nie, to nas nie interesuje. E, Okej, więc bym musiał sprzedać to, co tu mam tutaj, bo tu mamy dużo rzeczy niepotrzebnych. E, dobra, w sumie mogłem iść od razu do Białej Grani. E, się przeteleportować. Ale nic, nic się nie stało. Trochę pobiegamy. W sumie... Co tu jest w ogóle? Da się tu w ogóle wejść? Się chyba nie da wejść. Albo? Ej, da się. I to takie lipne trochę tutaj. <laughs> Tu się da bardzo łatwo wejść. To nie wiem, po co ta brama jest tutaj, jak tu się tak e, da łatwo wejść. Ale okej. Tak miało być, niech będzie. Lecimy dalej. E, więc tu mamy... W sumie tu też mamy jakiś sklep może.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy.
Zobaczmy.
Najlepszą broń i pancerze.
Zobaczmy, co ona ma, ile ma złota. O, nawet dużo ma złota. Więc co mogę tu sprzedać? To może iść. To też, to nie. E, w sumie czekajcie, bo ja mam... Aha, dobra, to mogę sprzedać. I ten też jeden mogę sprzedać. Łuk myśliwski. Też. To. To. I... W sumie to też mogę sprzedać. Dobra. Eee, teraz wyposażenie tego. Tarczę. I to. W sumie myślałem, że mam więcej rzeczy. Dobra, ale zobaczmy, co ona ma. Zobaczmy, co ona ma. Czy ma coś lepszego od mojej broni. Aha, tu są strzały. Mm-hmm. Aha, to są te moje rzeczy. No i patrzcie, jakie ona ma ceny. A ja po, po tej tanioszce sprzedawałem jej. Okej, a, okej. Ile ja mam strzał? Żelaznej strzały mam siedemdziesiąt sześć. A co ona ma ze stroju w sumie? Hmm. W sumie nic takiego. Zobaczmy te strzały tylko. Okej, kupimy sobie te strzały. Yy, bo strzał to chyba już nie miałem. Tu mam jedynie te, te strzały, ale to nie. Dobra. To mi wystarczy, więc możemy iść z powrotem.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Lękam się.
I wychodzimy właśnie z Białej Grani i lecimy w stronę tego grobowca, czy jak można to tam nazwać. E, tu jest najszybsze wyjście, okej. Mm, ciekawe, czy jakiegoś smoka jeszcze spotkamy po drodze. No, tam byliśmy na tej samej górze, tam, tam wysoko. Okej. I znowu idziemy w stronę góry. Hmm, ciekawe, czy coś tu ciekawego jest po drodze. Chętnie bym powalczył z kimś. O, tam jakieś ognisko się duże pali. I mamuty, czyli, czyli trolle. Tak mi się wydaje, takie te duże zwierzątka. Eee, tylko ja nie widzę żadnego... O, jest. Wiecie co, może ja sobie wezmę ten łuk. I czy ja w ogóle do niego tam dorzucę? Czy, czy do, tam do niego to doleci? O, trafiłem go chyba. Huh. W sumie nie chcę, żeby mnie wykrył, bo będzie ciężko. O, jeszcze jeden. To tym bardziej. Ej, co, ja nie trafiam? Czy mi się zdaje? Hmm, nie mam pojęcia, no przecież ta strzała powinna dolecieć chyba, no nie? Podejdę może bliżej. O ile mnie nie zauważą, bo będzie ciężko. A jakby taki troll mnie zaatakował, to będzie oho ho. Lipka w chuj. O. Dobra. Czas padać. A kurde. O kurde, o cholera. Nie, ja stąd uciekam. I tak mnie pewnie dogoni. Ale Lidia tam załatwi to. Lidia tam będzie walczyć dzielnie. O kurde. O kurde, on leci w moją stronę. O shit, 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 shit. A jeszcze mam... Jeszcze mam... Eee... Tłum. No, szybciej, szybciej, bo on mnie goni! No chodź tu.
O nie, on jest już coraz bliżej. Coraz bliżej. O kurde, cholera. On tu, we... on tu chyba w ogóle nie wejdzie. On tu wejdzie czy nie wejdzie? O cholera, wszedł tu. Wszedł tu, cholera. Ale tu chyba nie wejdzie. O cholera. Ho, ho. No nie no, zajebiście. Aha, on jest na jednego... Shit! Shit! On ma na, na jednego cios. Na jeden cios. O cholera, trzeba szybko spadać i bramę zamknąć. Fajnie jakby on szybciej biegał. O nie, musi tu lecieć. Ale ja tu jak wejdę, to chyba mi nic nie zrobi. Kurde, ciężko trochę. Ale jeszcze parę strzałów i go może zabiję. On tu w ogóle wejdzie? O, nie wejdzie, dobra. Czyli on się tu... Ja sobie wezmę może to. Ha, i co? Taki kozak byłeś, a tu się nie, nie zmieścisz, nie schylisz się ani nic. Tylko ja tych strzałów wykorzystam na nim pełno. Dobra, nie, podziurawię go trochę. Co, w jajka? W jajka? Chcesz w jaja? No to będzie w jaja. Ej, czy ja widzę, że tu kolejny leci? Czy mi się zdaje? Nie mam pojęcia. Fusroda! A. Jeszcze nie to, jeszcze nie to, ale on tu jest chyba jeszcze jeden, mi się tak wydaje, bo tu jeszcze jedna czerwona kropka jest. No giń, pało, giń. Gdzie ty lecisz? Czemu on tam poleciał? Aha, bo widzi tych dwóch. A ja nie mogę go, go trafić, kurde. O, i tej, z tej strony chciał. Niby to też coś daje, ale mało. O. I już trochę mu życia zostało. Ej, no czemu go? Strzelałem mu w głowę i nic. O kurde, ile mi strzałów w ogóle zeżarło. No chodź tu.
Okej, gigant zginął. Czy było warto? Zaraz się przekonamy. Złoto sto osiem, no na, nawet. Hm. Powiem, że nawet, powiem wam, że tak średnio w ogóle. Nic tam takiego specjalnego nie było, a tu jest chyba jeszcze jeden. Czy mi się dobrze wydaje, czy nie? Ale gdzieś był jeszcze jeden troll, bo tak mi się ta kropka na mapie pokazuje. I tylko gdzie on jest? A, tam jest. Trafię go, nie trafię. Ha? <laughs> Ciekawe. O, czy nas zauważy? O kurde, shit, shit, shit. Shit, shit, shit. Haha. On tu idzie. On tu idzie, a Lidia, <laughs> Lidia dalej podąża. O, wstała. Widzieliście to? Wstała. Kurde, za słabo. Mm, chodź tu do mnie. O nie, to nie był dobry pomysł tu wejść. Gdzie on jest? Czekajcie, on się gdzieś tu skrył. Albo... Czekajcie. Hmm. O nie, on gdzieś... Gdzie ja w ogóle łażę? Aha, on jest tu, za tą skałą. Hm. Czekajcie, ja sobie tu... Okej, szybko się wycofać. Lepiej na tą wieżę. I nie ma go. A bo wiecie co, ja sobie wejdę na skałę. W sumie tu będę pewnie bezpieczny. No chodź tu, gnido.
Lidia walczy jak dzielna, nie wiem co powiedzieć nawet. Tak dzielnie walczy. Dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i dajcie łapkę w górę. I to by było na tyle. W kolejnym odcinku właśnie się udamy tam do tego grobowca. I mam nadzieję, że będzie ciekawie i będzie dużo walki. I dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.